Things have been different for me ever since I met Hildy. I've never met anyone quite like her before.
Siema, znajdujemy się w Passion Works Motorsportu Dominika.
Siema wszystkim, siema Przemek.
Chcielibyśmy odpowiedzieć na Wasze pytania, które zgromadziliśmy na naszym fanpage. Myślę, że będzie to fajna zabawa.
To wiedzy do wykorzystania od nas.
Tak.
Chcemy się z tym podzielić, to nie jest nic, co chcemy ukrywać. Każdy o tym wie, a pracy mamy tyle, że każdy może zrobić to sam, a dla nas to jest wielka przyjemność, że mogliśmy komuś pomóc.
W jaki sposób tak dobrze robicie mocowania wózka, że wytrzymuje tak duże obciążenia oraz duże ilości mocy?
Tutaj się rozchodzi pewnie o mocowania w wózkach E36, E46, gdzie mamy, bo podłoga fabrycznie po prostu nie wytrzymała większych mocy, a nawet seryjnie one się urywało. Większość dostępnych mocowań na rynku wygląda tak, że jest po prostu do wspawania od spodu, bez żadnych wzmocnień wewnątrz karoserii. I to jest duży błąd, bo większość osób, którzy nie umieją spawać, nie robią przetopu i to po prostu się tak czy tak urywa. My ten problem rozwikłaliśmy w ten sposób. Rozcinamy całą karoserię wewnątrz, dajemy swoje wzmocnienie wewnątrz karoserii. Wewnątrz karoserii to już jest nasza tajemnica, co my tam stawiamy, nie możemy tego powiedzieć wszystkim. Można to sobie u nas zrobić, ewentualnie kupić to od nas. Nie ma z tym problemów. Wystawiamy dożywotnią gwarancję na nasze wzmocnienia. Jesteśmy pewni, że jeszcze nikomu się tego nie udało urwać, więc jeżeli ktoś urwie, bardzo chętnie poprawimy to, a nawet kupimy drugie auto, żeby zrobić od nowa.
Drugie pytanie jest od naszego kolegi z zespołu, Pawła Kubika. Pozdrawiamy serdecznie. Czy malowanie całego auta 3 godziny przed wyjazdem na zawody to dobry pomysł?
No Paweł, jak sam wiesz, malowaliśmy twoje auto 3 godziny przed wyjazdem. Auto nie było pomalowane wyśmienicie, auto się kleiło jeszcze na lawecie, dosychało w drodze na tor. Wiele nieprzespanych godzin, przez co wiązało się z tym, że nie mogliśmy poświęcić, dopracować tego auta. Faktem auto przejeździło cały dzień bez awarii, to jest dla nas do tej pory, znaczy do tej pory, no cały czas duży plus. Ale 3 godziny auta przed zawodem się nie maluje, możemy je obkleić, przyciemnić szyby, nie lakierujemy już aut 3 godziny przed zawodami.
Jakim cudem przy swapie całego zawieszenia wraz z belką jesteście w stanie zrobić to tak dokładnie? Jakie metody wykorzystujecie?
Jeżeli chodzi o swap całego zawieszenia, to nie jest taka prosta rzecz jak tam swapie silnika, że sobie wsadzisz silnik, zespawasz łapy i ten silnik siedzi. Jeżeli chodzi o zawieszenie, to jest wiele pomiarów, wiele godzin poświęconych do tego. Przede wszystkim musimy zobaczyć, czy podłoga jest przystosowana do danego zawieszenia, które chcemy wsadzić. Jeżeli nie jest przystosowana, to wycinamy podłogę, patrzymy wszystkie punkty karoseryjne, czy są w stanie utrzymać nowe zawieszenie. Jeżeli nie, to robimy nowe. W większości auta stoją cały czas na podnośniku do geometrii, gdzie sprawdzamy cały czas wszystkie wymiary, które chcemy uzyskać.
Aby spełniały normy tak naprawdę jak my robimy auta pod drift, czyli żeby auto było naprawdę mega atrakcyjne i w miarę niskie. Nie mówimy tutaj o autach, które są 30 cm nad ziemią, bo widzieliśmy i takie zawieszenia, które ktoś sobie tam powstawiał. My robimy to tak, żeby body było spasowane pod dane body. Nigdy nie bierzemy auta, że ktoś sobie tam złożył auto, ale jeszcze nie wie jakie body, tylko zawsze chcemy mieć body, żeby wiedzieć, gdzie koło ustawić i pod to zrobić pełną geometrię auta. Jeżeli chodzi znowuż o silnik ten, o karoserię E30, E36 Compact, gdzie mamy wózek na tak naprawdę wahaczach, których się nie da ustawić dobrze geometrii trakcyjnej. Wygląda to tak, że my mamy już gotowe przyrządy porobione pod to, gdzie mamy zrobić otwory, gdzie wyciąć karoserię. Zajęło to nam tak naprawdę z miesiąc czasu prób i błędów. Mojego brata w sumie i Przemka kolegi Emila, E30 była pierwsza zrobiona, jako pierwsza zbudowana z tym zawieszeniem, gdzie pod to auto zostało zbudowany przyrząd. Na geometrii sprawdzana wielokrotnie, czy nie ma przesunięć lewo, prawo zawieszenia, czy dyfer na pewno jest w osi, czy półosie na pewno współpracują w linii do dyfra, żeby się nic nie ukręcało. Przede wszystkim podnośnik do geometrii, gdzie auto musi spędzić tam ogrom czasu, ogrom pomiarów i umiejętności spawania. To będzie takie trzy najbardziej podstawowe rzeczy, jakie jeżeli chcecie wstawić sobie gdzieś inne zawieszenie do innego auta.
Kolejne pytanie jest od naszej pani fotograf, Natalii Kuzy.
Jest tam za obiektywem, pozdrawiamy ją.
Pozdrawiamy. Jak często pijecie kawusie przy robieniu auta? Pytanie dla wtajemniczonych.
No to jako wtajemniczeni. A jeżeli chodzi o wtajemniczonych, to najlepsze proporcje kawusi robi nasz bardzo serdeczny kolega Adam Jarkiewicz, którego też bardzo pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. Jaki projekt utkwił Wam najbardziej w pamięci?
O, bardzo ciężkie pytanie, ale wydaje mi się, że najbardziej takim projektem, który zapamiętamy, myślę, że do końca swoich dni, nie tylko jako my, jako warsztat, tylko nasza ekipa, to jest projekt Emila z Wandal Drift Teamu, mojego brata, gdzie auto powstało tak dosłownie w 6 dni i 2 noce. Auto było robione przez rok czasu przez mojego brata, gdzie on sobie tam na spokojnie właśnie tak wspominaliśmy wcześniej, wstawiliśmy mu ten wózek za 39, on sobie coś tam pogrzebał przy zawieszeniu, złożył zawieszenie Koel Motorsport, kupił sobie gwint Max Speedy Rodsa, kupił silnik, skrzynię, sprzęgło. I ogólnie jakieś tam pierdoły, że to auto miało silnik, zawieszenie i stało na kołach. Nie było pomalowane, przygotowane, miało wstawioną klatkę przez nas tak samo. I to auto wpadliśmy na pomysł przed targami motoryzacyjnymi w Warsaw Motor Show na Darzynie. 6 dni przed nimi zostaliśmy na nie znowu zaproszeni. Kolejny rok z rzędu, gdzie wpadliśmy na pomysł, że je zbudujemy. Zaczynając od poniedziałku, za chwilę padnie pełna fotorelacja, jak to wyglądało od poniedziałku do tak naprawdę niedzieli rano, jak auto już jeździło, w pełni było sprawne. Zaczęliśmy od rozebrania auta, pomalowania wnętrza, z zewnątrz auta. Przygotowaliśmy do tego silnik, pomalowaliśmy zbędne elementy silnikowe.
Jakiś tam układ chłodzenia porobiliśmy z kwasu, jakieś silikony, shifter sami wykonaliśmy, ręczny sami wykonaliśmy, bo nie było czasu już po prostu na zamówienia. Większość rzeczy musieliśmy zrobić, po prostu zbudować w tym aucie sami. Przemek, zresztą ty też byłeś w trakcie budowy. Jak myślisz, jak szybko postępowaliśmy z pracami? Gdzie tu wielu przyjaciół tak naprawdę ekipy pomagało.
No co prawda ja byłem chwilowo tylko przy budowie tego auta, ale za każdym razem, gdy pojawiałem się w warsztacie, to ogrom prac, który został wykonany w tak krótkim czasie, to było nie do pomyślenia. Naprawdę szacunek wielki dla chłopaków, że w tak krótkim czasie zrobili to auto i auto było upalane cały dzień, bez żadnej awarii.
Bez żadnej z awarii, to przede wszystkim. I to nie tylko to auto, tylko na przykład też budowaliśmy auto też naszemu koledze Michałowi Świderkowi, gdzie auto też tutaj powstało.
Także
Było w barwach Wandal Drift Teamu, gdzie wyjechało przez 3 tygodnie budowy o 8 nad ranem, gdzie nie przespaliśmy wtedy 2 albo 3 dni, pojechało na tor Jastrząb i przejeździło tak samo cały dzień bez żadnej awarii.
jak wstawić tylne zawieszenie Z39 do E30, żeby było równo? Myślę, że w poprzednim pytaniu Dominik już dość dużo opowiedział na temat zawieszenia.
Tak, bodajże u Denis Schmidt czy jakoś tak.
Tak, więc myślę, że spokojnie można się odwołać do tego poprzedniego pytania. Tam było dość dużo szczegółów zawartych w tym pytaniu, także...
Wszystkiego nie możemy powiedzieć, bo byśmy nie zarabiali na tym pieniędzy.
Czy M52 B28 wytrzyma kilo konia?
1000 koni? Nie wiem. Na pewno kiedyś wytrzymało, ale ile? Tego nikt nie wie.
Czy uważacie, że przód, napęd, bo ja tak.
Znaczy, kurna, jeżeli chodzi o przód napęd, to zależy, do czego chcemy auto. Mi to nie robi różnicy, czy jeżdżę przednio-napędowym autem, czy tylnonapędowym autem. Jeżeli chodzi o jazdę codzienną, zaś do driftu, to tylko tylny napęd.
Jak korba wyleci, to gdzie jej szukać?
<laughs> Najlepiej pod autem.
A masz tam ciepło?
Nie, u mnie jest zimno. Zależy, co pijemy.
Jakie wymagania stawia przed mechanikiem i właścicielem pojazdu zmiana silnika z czterocylindrowego 1.8 na 3-litrowe R6?
Przede wszystkim musimy wiedzieć, co z czym się tak naprawdę je. Jeżeli chodzi o silnik czterocylindrowy, mamy inną skrzynię biegów, inne sprzęgło, inne łapy silnika, inne przewody wspomagania. Możemy sobie to wszystko kupić z Anglika, wziąć, wyjąć tak naprawdę wszystko z Anglika, wsadzić do swojego starego, poczciwego E46 z czterocylindrowym silnikiem. Większość mechaników powinna podołać, jeżeli chodzi pod względem mechanicznym, zaś pod względem elektrycznym. Potrzebujemy przeróbki instalacji elektrycznej, jeżeli zostawiamy oryginalną instalację elektryczną z silnika R4. Jeżeli zaś zmieniamy całą instalację elektryczną z silnika R6, po prostu potrzebujemy tylko cierpliwości do tych wszystkich kabelków.
Jak później poprawnie eksploatować samochód, aby służył nam jak najdłużej i jaka jest różnica przy zmianie silnika, jeśli ma być on stosowany do zwykłej codziennej jazdy, a jaka jeśli auto ma służyć głównie do driftingu?
No to jest takie pytanie dosyć rozległe.
Jeżeli chodzi o eksploatację tego silnika, każdy mechanik będzie miał inne podejście. My mamy podejście bardziej motorsportowe, jak ten silnik zrobić, by działał długo, co w nim zmienić, ewentualnie jakieś poprawki dodać. Przede wszystkim my sobie przerabiamy komputery w XPT Garage, które bardzo serdecznie pozdrawiamy. Wycina nam EWS-y, gdzie wszystkie problemy te jakby od razu znikają, że nam się rozładuje akumulator, że rozłączy nam EWS-a, zablokuje komputer. My tych problemów już nie mamy. Wsadzamy po prostu sterownik, to auto na pewno działa. Jeżeli chodzi o dalszą eksploatację, przede wszystkim musimy lać dobre oleje. Nie możemy lać wody do silnika, która przy 105-110 stopniach po prostu po rozgrzaniu, jak my wymieniamy taki olej po jakimś wyjeździe, czy jak ktoś przyjedzie do nas z trasy, zlewamy wodę. Niezależnie czy ktoś zrobi 5000 czy 10 tysięcy, to ten olej po prostu leci woda, nie ma żadnych właściwości smarnych. Znaczy, przepraszam, nie smarnych, tylko ciepłych. Zaś też dużą różnicę odgrywa woda, a płyn chłodniczy. Większość osób tam w gruzach sobie leje wodę, mówi jest taniej, tu węż mi pęknie, nie będę musiał inwestować. Ale woda w 96 stopniach wrze woda, a temperatura pracy silnika BMW jest od 93 stopni do 105 praktycznie, więc ta woda nie spełnia żadnych parametrów chłodzących w silniku BMW, dlatego tylko płyn chłodniczy. Musimy sprawdzić też, czy termostat nam odpowiednio się otwiera, wiskoza nam działa lub wiatrak elektryczny.
Nie żeby było kierowcy łatwiej, aby kierowca nauczył się jak najlepiej panować nad sterownością.
Jeżeli chodzi o nadsterowność, to najlepiej zmienić sobie po prostu całe zawieszenie w samochodzie. Amortyzatory na twardsze, czyli gwintowane tak jakby. Zakładamy sobie zawieszenie gwintowane, wtedy bardziej czujemy to auto. Możemy sobie jeszcze wymienić fotel kierowcy ze zwykłego, czy tam jak mamy sporty E46 na fotele kubełkowe, do tego możemy dorzucić sobie skręt i ewentualnie hydrauliczny ręczny i wtedy to auto czujemy, wiemy mniej więcej, jak się zachowa. I nawet takim laikom, kurna, no nawet Przemek próbował jeździć, gdzie tam byliśmy sobie na jakimś tam treningu na Rudnikach.
Zgadza się.
Ile ci to zajęło? Myślę, że tam w pół godziny załapałeś, jak sobie zaczęliśmy jeździć.
Tak, no ja jako osoba, która tak naprawdę nigdy nie miałem okazji jeździć takim typowym gruzem, no wsiadłem, myślę, że po jakichś 20 minutach już potrafiłem zrobić kółeczko, czy już powoli jakąś tam ósemkę, no.
To nigdy nie jeździłeś, wsiadłeś pierwszy raz do tego auta. Nie jest to nic trudnego, wystarczy tylko chcieć się nauczyć i mieć warunki przede wszystkim.
Zgadza się.
Przede wszystkim nie róbmy tego na drogach publicznych, policja tego nie lubi i nigdy tego nie polubią.
Tak.
Tak my staramy cały czas się nawoływać ludzi, czy naszych ludzi ogólnie w internecie i naszych klientów, żeby tego nie robili na drogach publicznych, bo potem my jako warsztat możemy mieć przez to problemy, że im zbudowaliśmy takie auto. Dlatego robimy specjalną anotację w fakturach, żebyśmy nigdy nie mieli za to problemu.
Ostatnie pytanie jest od...
Znaczy pytanie albo stwierdzenie.
W sumie stwierdzenie. Jest od Dominika narzeczonej, Kamili.
Którą bardzo cieplutko pozdrawiam.
No i Kamila chciała nam przekazać, że ja nie mam pytań, ale chcę wszystkich pozdrowić. A na koniec chciałbym Dominika zapytać, pewnie dużo osób Ci zadawało to pytanie, jak się poznaliśmy, jeździłeś na motocyklach, a w tym momencie budujesz auto do driftu. Jak to się stało?
No powiem Ci, że zaskoczyłeś mnie tym pytaniem, aczkolwiek dużo znajomych mi zadawało to pytanie. Powiem Ci tak, z przyczyn zdrowotnych po prostu. Miałem poważny wypadek na motocyklu, gdzie no nie mogę już jeździć motocyklami, a auta są dosyć bezpieczne, gdzie przechodzi to u mnie w rodzinie, nikt się do mnie nie czepia, że sobie jeżdżę samochodami. A że zacząłem sobie jeździć, zacząłem to budować, powiązałem to z pracą, potem otworzyłem własną firmę i no widzisz, co się tutaj odbywa.
Nagroda ufundowana przez Passion Works Motorsport.
Skierowana jest do Elizy ES. Będzie to całkowity serwis jej samochodu, wymieniamy filtry, oleje, płyn chłodniczy, a jeszcze dorzucimy płyn hamulcowy.
No i to by było na tyle. Zachęcamy do komentowania u dołu ekranu w komentarzach, subskrypcji kanału.
Ale nie tylko kanału, przede wszystkim naszych fanpage'ów facebookowych Ritual Media i Passion Works Motorsport.
No i oczywiście Wandal Drift Team.
Dziękuję Ci bardzo. Do zobaczenia.
Dziękuję również. Pozdrawiamy, trzymajcie się, cześć.
Cześć!